Hej, zima już praktycznie ku końcowi. Chciałem Wam pokazać, jak tam przezimował Maureli i Basjoo tutaj w tej budce. I słuchajcie, no jest pełny sukces. No o Basiaka się nie obawiałem. Maureli zimuje pierwszy raz w gruncie, więc miałem obawy, czy on da radę, ale dał radę bez problemu. I pogoda ostatnio jest bardzo ładna, ona u mnie są przymrozki -2 do -4 w nocy, ale w dzień świeci ciągle słoneczko i banany ostro ruszyły. Maurelasa muszę przycinać co 2-3 dni, a Basjoo codziennie i codziennie dotyka szyby, więc postanowiłem, że tą górną szybę ściągnę. Zrobię konstrukcję, po prostu nałożę folię bąbelkową, podniosę to przynajmniej o metr, albo lepiej, żeby te banany mogły chociaż po połowie liścia porozwijać. By się tak już nie męczyły. Małe basy, widać, tam już mają po jednym liściu wysuniętym. I co? No biorę się do roboty, ściągnę górę, zrobię konstrukcję i zobaczymy się za chwilę. Hej. Ok, konstrukcja skręcona. Taki mini domek powstał. Na to pójdzie teraz folia. I te parę tygodni jeszcze wytrzymają. Myślę, że z 2, 3, 4 tygodnie maksymalnie i zostaną wypuszczone już. No słuchajcie, zrobione, może to nie wygląda, ale to nie ma wyglądać, tylko ma spełniać swoją rolę przez ten, tak jak wspominałem, maks miesiąc, dopóki banany nie zostaną wypuszczone. No tak, no buda została podniesiona o 1,40 m. Ten szczyt cały został dostawiony. Teraz będą mogły na spokojnie rosnąć. Czy to będzie widać? Nie chcę złapać ostrości. Ale basy będzie miał gdzie rozłożyć liście i maureli. No słuchajcie, to by było na tyle. Do następnego, hej.